Siła milczenia i rola karmy. Nie każda bitwa musi być stoczona. Nie każda prowokacja zasługuje na odpowiedź. Często milczenie może być potężniejsze niż jakiekolwiek słowa. Stoicy zawsze uczyli, że prawdziwy mędrzec nie marnuje energii na kłótnie, próby udowodnienia czegokolwiek czy reagowanie na każdy atak. Epiktet mawiał, jeśli ktoś powie ci, że pewna osoba źle o tobie mówiła, nie próbuj się usprawiedliwiać, po prostu odpowiedz, ona nie zna wszystkich moich innych wad, bo gdyby znała, powiedziałaby znacznie więcej. To nie znaczy, że trzeba być biernym czy akceptować wszystko bez sprzeciwu. Chodzi o to, aby zrozumieć, że nie każda sytuacja wymaga natychmiastowej odpowiedzi. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest poczekać i pozwolić, aby karma sama rozwiązała sprawę. Bo czas ma subtelny, lecz nieubłagany sposób ujawniania prawdy. Ludzie, którzy próbują cię skrzywdzić, sytuacje, które wydają się niesprawiedliwe, prowokacje testujące twoją cierpliwość, wszystko to z czasem znajdzie swoje rozwiązanie, bez konieczności marnowania energii z twojej strony. Milczenie nie jest oznaką słabości. Milczenie to strategia. Wiedza, kiedy zamilknąć, może być różnicą między spokojem a żalem, między mądrością a błędem. W tym materiale przedstawimy 8 sytuacji, w których milczenie jest najlepszą odpowiedzią oraz jak stoicyzm uczy nas, by ufać czasowi i karmie zamiast reagować impulsywnie. Zaczynajmy 2. Kiedy prawda jest już oczywista i nie wymaga obrony, prawda nie potrzebuje bycia krzyczaną. Ona sama się utrzymuje, niezależnie od tego, kto ją dostrzega, a kto ignoruje. Wielu ludzi wchodzi w niekończące się spory, próbując udowodnić coś, co w istocie jest oczywiste. Czują, że muszą się usprawiedliwiać, przekonywać, tłumaczyć. Lecz stoicy wiedzieli, że ten, kto naprawdę zna prawdę, nie musi marnować słów, by ją potwierdzić. Marek Aureliusz mawiał: jeśli ktoś może udowodnić mi, że się mylę, z przyjemnością zmienię zdanie. Lecz nikt, kto trzyma się kłamstw, nie zmusi mnie do ich porzucenia. Oznacza to, że kiedy jesteś przekonany o czymś, nie potrzebujesz aprobaty innych, by to potwierdzić. Błąd wielu ludzi polega na próbie przekonania tych, którzy nie chcą być przekonani. Kłócenie się z kimś, kto już postanowił zignorować prawdę, jest jak mówienie do ściany, tylko marnuje twoją energię i donikąd nie prowadzi. Pomyśl więc o sile milczenia. Jeśli ktoś przekręca fakty, kłamie na twój temat lub próbuje wzbudzić w tobie wątpliwości co do tego, co jest oczywiste, najlepszym rozwiązaniem jest nie reagować. Czas sam wszystko ujawni, a ci, którzy żyją na podstawie kłamstw, ostatecznie zostaną obnażeni, bez konieczności podnoszenia nawet palca. Jest też kolejna pułapka. Wiele osób chce cię zobaczyć reagującego, bo wie, że to wyprowadza cię z równowagi.
Kiedy odpowiadasz na fałszywe oskarżenia lub prowokacje, dajesz władzę manipulatorowi. Pokazujesz, że zostałeś dotknięty, ale kiedy milczysz, zachowujesz kontrolę. Stoicy uczyli, że słowa powinny być używane celowo. Nie należy mówić tylko po to, by coś udowodnić tym, którzy nie chcą słuchać. Seneka mawiał, unikaj sporów z głupcami. Zejdą cię na ich poziom i wygrywają dzięki doświadczeniu. Co to oznacza? Że często usprawiedliwianie się jest stratą czasu i energii. Ludzie, którzy naprawdę cię znają, wiedzą, jaka jest prawda. Ci, którzy cię szanują, nie potrzebują wyjaśnień. A ludzie, którzy wybierają wiarę w kłamstwa, nigdy nie zaakceptują twojej wersji wydarzeń, bez względu na to, co powiesz. Kiedy rzeka płynie czysta i krystaliczna, nie musi tłumaczyć swojej czystości. Po prostu podąża swoją drogą, pozwalając, aby osady opału opadły na dno, a prawda zabłysła sama z siebie. Zatem następnym razem, gdy poczujesz potrzebę usprawiedliwiania się przed kimś, kto już przekręca fakty, zapytaj siebie, czy to naprawdę warte mojego czasu i spokoju? Bo prawda zawsze przetrwa próbę czasu. A ci, którzy żyją z integracją, nie muszą jej nikomu udowadniać. 3. Kiedy spór donikąd nie zaprowadzi, nie każdy debata to wymiana idei. Wiele dyskusji nie ma na celu odnalezienia prawdy, lecz zaspokojenia ego, wyczerpania emocji i testowania cierpliwości. Ile razy łapałeś się na tym, że próbujesz coś udowodnić komuś, kto naprawdę nie słucha? Ile razy wchodziłeś w spór, by ostatecznie zorientować się, że druga strona nie chce zrozumieć, a jedynie wygrać? Stoicy uczą, że bezcelowe kłótnie są jedną z najbardziej bezużytecznych form marnowania energii. Marek Aureliusz mawiał, najlepszą odpowiedzią dla głupca jest milczenie, bo często, gdy druga osoba nie chce słuchać, gdy dialog zamienia się w grę o próżność, każde słowo będzie daremne. Jeśli ktoś nie jest gotów słuchać, niezależnie od tego, jak mądre są twoje argumenty, spadną one w nieodpowiadające uszy. Istnieje też kolejne zagrożenie. Długie spory często wciągają nas w emocje. W ferworze chwili mówimy rzeczy, których nie powiedzielibyśmy w stanie spokoju. Tracimy czas, próbując udowodnić coś, co tak naprawdę nie wymaga udowodnienia, a na końcu pozostajemy wyczerpani, sfrustrowani i bez osiągnięć. Milczenie w tym przypadku nie jest tchórzostwem. To inteligentna strategia. Jeśli debata nie przebiega z szacunkiem i otwartością, jeśli argumenty drugiej strony są nielogiczne, nie ma nic, co mógłbyś powiedzieć, by zmienić sytuację. Seneka mawiał, że nie należy spierać się z tymi, którzy nie chcą się uczyć, ponieważ spór zamienia się w pusty spektakl. To jak gra w szachy z gołębiem. On przewróci figury, zrobi bałagan i odejdzie, jakby wygrał. Pomyśl o sile milczenia.
Jeśli ktoś próbuje cię wciągnąć w bezsensowną dyskusję, a ty po prostu nie odpowiadasz, ta osoba traci nad tobą władzę. Pozostajesz spokojny, skupiony i opanowany, podczas gdy druga strona sama się męczy. To nie znaczy, że powinieneś unikać wszelkich debat. Konstruktywne rozmowy prowadzone z szacunkiem i otwartym umysłem są cenne, ale gdy zorientujesz się, że spór donikąd nie prowadzi, zapytaj siebie, czy próbuję coś wyjaśnić, czy tylko podsycam konflikt? Jeśli to drugie, milczenie będzie twoją najlepszą odpowiedzią. 4. Kiedy twoje słowa mogą być użyte przeciwko tobie, nie zawsze problem leży w tym, co mówisz, ale w tym, jak twoje słowa mogą być zinterpretowane, a co gorsza, przeinaczone. Wielu ludzi mówi bez zastanowienia, ufając, że szczerość wystarczy, by uniknąć nieporozumień. Lecz stoicy wiedzieli, że prawda nie zawsze ma znaczenie dla tych, którzy są gotowi manipulować. Nie wszyscy ludzie wokół ciebie chcą dla ciebie dobrze. Niektórzy słuchają nie po to, aby zrozumieć, lecz by znaleźć coś, co później będą mogli wykorzystać przeciwko tobie. Seneka mawiał, często niebezpieczeństwo tkwi nie tyle w naszych działaniach, ile w sposobie, w jaki inni je relacjonują. Milczenie w tym przypadku to forma ochrony. Im mniej mówisz, tym mniej materiału dajesz, aby inni mogli przeinaczyć twoje słowa. Słowa są jak strzały. Raz wystrzelone, nie da się ich cofnąć, a w niewłaściwych rękach mogą zranić cię w sposób, o jakim nigdy byś nie pomyślał. To nie znaczy, że powinieneś żyć w ciągłej nieufności wobec wszystkich. Oznacza to jedynie, że musisz dobrze wybierać, kiedy i z kim dzielisz się swoimi myślami. Nie każdy zasługuje na dostęp do twoich przekonań. Nie każde środowisko jest bezpieczne dla otwartej rozmowy. Wiele błędów wynika z impulsywności. Komentarz wypowiedziany bez zastanowienia może zniszczyć reputację, odstraszyć ludzi i otworzyć drzwi do niepotrzebnych problemów. To, co wydawało się zwykłą rozmową, później może stać się przeszkodą, której się nie spodziewałeś. Pomyśl więc o sile milczenia. Jeśli czujesz, że coś może być źle zinterpretowane, jeśli dostrzegasz, że wokół ciebie są osoby, które lubią rozpowszechniać przeinaczone informacje, najlepszym rozwiązaniem jest milczenie. Słowa, których nie wypowiesz, nigdy nie będą musiały być tłumaczone ani bronione. Stoicy uczą, że mędrzec mówi tylko wtedy, gdy ma coś wartościowego do powiedzenia i że często milczenie jest najlepszym sposobem na uniknięcie problemów. Jeśli istnieje ryzyko, że twoje słowa mogą zostać użyte przeciwko tobie, zapytaj siebie, czy naprawdę muszę to teraz mówić? Czy nie lepiej pozwolić milczeniu chronić mój spokój?
W razie wątpliwości milczenie zawsze będzie najlepszym wyborem. 5. Kiedy ktoś nie jest gotów usłyszeć prawdy, nie każdą prawdę należy wypowiadać w dowolnym momencie. Nie każda osoba jest przygotowana na to, by usłyszeć coś, co może zakwestionować jej przekonania lub zranić jej duma. Stoicy wiedzieli, że prawdę trzeba używać z rozwagą, a nie jako broń do wygrywania sporów czy udowadniania racji. Epiktet mawiał: jeśli ktoś nie jest gotów słuchać, mówienie to marnowanie słów na wiatr. Często staramy się kogoś ostrzec, dać radę, wskazać błąd, ale zamiast wdzięczności otrzymujemy opór, gniew lub obojętność. Dzieje się tak, ponieważ ludzie nie zmieniają się, gdy są zmuszani do przyjęcia prawdy. Zmieniają się, gdy sami są gotowi ją dostrzec. Jeśli już próbowałeś ostrzec przyjaciela, który nie chciał słuchać, jeśli próbowałeś dać szczere rady, a zostały one zignorowane, jeśli próbowałeś otworzyć komuś oczy, a otrzymałeś tylko zaprzeczenie, wiesz, jak frustrujące to może być. Upieranie się tylko prowadzi do wyczerpania. Stoicy uczą, że czas jest lepszym nauczycielem niż jakiekolwiek słowa. Czasami najlepszym sposobem, by komuś pomóc, jest po prostu poczekać. Milczenie może być wyrazem szacunku, pozwalając osobie dojść do własnych wniosków we właściwym momencie. Istotny jest też jeden szczegół. Mówienie prawdy w niewłaściwym momencie może spowodować, że nigdy nie zostanie ona zaakceptowana. Kiedy zmuszasz kogoś do usłyszenia czegoś, czego nie chce, naturalną reakcją jest opór. To nie znaczy, że nigdy nie powinieneś mówić prawdy. Oznacza to, że musisz wybrać odpowiedni moment i sposób. Jeśli prawda, którą chcesz wyrazić, zostanie odrzucona, jeśli druga osoba nie jest gotowa słuchać, zapytaj siebie, czy lepiej teraz mówić, czy pozwolić, by czas sam nauczył tę lekcję. Jeśli odpowiedź brzmi, że lepiej poczekać, milczenie będzie twoim największym sojusznikiem. 6. Kiedy jesteś emocjonalnie wzburzony i możesz działać impulsywnie, najbardziej niszczące słowa często padają w ferworze chwili. Kiedy ogarnia nas gniew, frustracja lub rozczarowanie, nasz umysł traci jasność, a język staje się bronią. Ile razy powiedziałeś coś, czego potem żałowałeś? Ile razy spory pogarszały się, bo słowo wypowiedziane pod wpływem impulsu podsycało sytuację? Stoicy uczą, że emocje są przemijające, lecz konsekwencje naszych słów mogą trwać wiecznie. Marek Aureliusz mawiał: najlepszą zemstą jest nie stawać się podobnym do tych, którzy cię skrzywdzili. Oznacza to, że działając pod wpływem impulsu, często stajemy się tym, co krytykujemy. Milczenie w tym przypadku to tarcza. Daje ci czas na odzyskanie kontroli, ocenę sytuacji z dystansem i wybór słów z rozwagą.
Gniew jest jak burza. Jeśli spróbujesz przez niego przejść bez ostrożności, zostaniesz porwany przez wiatr. Ale jeśli poczekasz, burza minie, a niebo znów się oczyści. To nie znaczy, że powinieneś ignorować swoje uczucia lub akceptować niesprawiedliwości. Oznacza to jedynie, że powinieneś czekać na odpowiedni moment, by mówić, kiedy będziesz spokojny i świadomy swoich słów. Jeśli czujesz, że zaraz powiesz coś impulsywnie, zapytaj siebie, czy za godzinę, za dzień, za rok to nadal będzie dobra myśl? W razie jakichkolwiek wątpliwości wybierz milczenie, bo słowa wypowiedziane pod wpływem emocji mogą być pamiętane na długo, a nie zawsze da się je potem naprawić. 7. Kiedy twoje czyny mogą mówić głośniej niż słowa, słowa mogą przekonywać, ale to czyny naprawdę coś udowadniają. W wielu sytuacjach nie wystarczy tłumaczyć, argumentować, ani próbować się usprawiedliwiać. Najlepiej, co możesz zrobić, to po prostu działać. Stoicy uczą, że nie liczy się to, co mówisz o sobie, ale to, co robisz konsekwentnie. Epiktet mawiał, nie tłumacz swojej filozofii, żyj nią. Oznacza to, że jeśli chcesz coś pokazać światu, działaj zamiast gadać. Wiele osób marnuje energię, próbując udowodnić, że są wartościowe, próbując przekonać innych o swojej dobroci, próbując wyjaśniać swoje intencje. Ale prawda jest taka, że ci, którzy wymagają przekonania, nigdy nie uwierzą w pełni, a ci, którzy cię znają, nie potrzebują wyjaśnień. Jeśli ktoś wątpi w twoje możliwości, pokaż rezultaty. Jeśli ktoś kwestionuje twoją siłę, stań niewzruszenie i idź naprzód. Jeśli ktoś mówi źle o tobie, pozostawaj najlepszą wersją samego siebie. I tu tkwi najważniejsza kwestia. Słowa ulatniają się z wiatrem, ale czyny pozostawiają trwałe ślady. Stoicy uczą, że wielkie dokonania są ciche. Natura daje nam doskonały przykład. Słońce wschodzi każdego ranka, ogrzewa świat i podtrzymuje życie. A nigdy nie musiało wyrazić ani słowa, by zostać uznane za niezbędne. Jeśli czujesz, że musisz się usprawiedliwiać, by zostać docenionym, zapytaj siebie, czy moje słowa są naprawdę konieczne, czy moje czyny mówią już wszystko. Jeśli twoje działania mogą mówić za ciebie, milczenie będzie najlepszą odpowiedzią. 8. Kiedy czas i karma mogą rozwiązać więcej niż jakakolwiek odpowiedź, nie wszystko w życiu wymaga natychmiastowej odpowiedzi. Nie każdą niesprawiedliwość musisz naprawiać sam. Nie każdy błąd musi być wyjaśniony słowami. Są momenty, gdy najlepszym, co możesz zrobić, jest poczekać i pozwolić, aby czas zajął się resztą.
Stoicy uczą, że wszechświat ma własne sposoby na przywracanie równowagi. Kiedy ktoś niesprawiedliwie cię krzywdzi, kiedy o tobie krążą kłamstwa, kiedy coś wydaje się niesprawiedliwe, naturalną reakcją większości jest natychmiastowa chęć poprawienia wszystkiego, szukanie zemsty, konfrontacja. Ale nie zawsze jest to konieczne, a najczęściej nie jest warte twojego wysiłku. Marek Aureliusz mawiał, najlepszą zemstą jest bycie innym od tych, którzy cię skrzywdzili. Oznacza to, że zamiast reagować gniewem lub próbować naprawić każdą niesprawiedliwość słowami, najlepszą odpowiedzią może być po prostu podążanie swoją drogą, zachowując integralność. Życie ma subtelny, lecz nieubłagany sposób oddawania każdemu tego, co zasługuje. Ci, którzy krzywdzą innych, nieuchronnie wpadają w własne pułapki. Ci, którzy budują swoje życie na kłamstwach, ostatecznie zostają obnażeni. Ci, którzy próbują manipulować, prędzej czy później zbierają konsekwencje swoich czynów. I wszystko to dzieje się bez twojego udziału. W tym przypadku milczenie nie jest słabością, to wyraz zaufania. Zaufania, że prawda zawsze wyjdzie na jaw. Zaufania, że to, co naprawdę się liczy, nie może być zniszczone. Pomyśl o momentach w swoim życiu, kiedy chciałeś natychmiast zareagować, ale zdecydowałeś się poczekać. A potem odkryłeś, że czas przyniósł lepsze rozwiązanie, niż mógłbyś osiągnąć własnymi słowami. Pomyśl o ludziach, którzy cię skrzywdzili, a ostatecznie ponieśli konsekwencje bez twojego nawet podniesienia palca. Czas ma moc, której nie posiada żadne słowo. To nie znaczy, że powinieneś biernie akceptować niesprawiedliwości. Oznacza to jedynie, że nie każda bitwa musi być stoczona przez ciebie. Niektóre wojny wygrywa się, pozwalając karmie wykonać swoje zadanie. Jeśli czujesz, że jesteś bliski reakcji na coś, co mogłoby samo się rozwiązać, zapytaj siebie, czy nie lepiej, żeby czas rozwiązał to lepiej niż ja? Jeśli odpowiedź brzmi tak, najlepszym wyborem będzie milczenie, bo są rzeczy, które naprawi tylko życie. Podsumowanie. Stoicyzm i mądrość milczenia. Milczenie nie jest słabością, to siła. Stoicy wiedzieli, że nie wszystko wymaga odpowiedzi, że nie każda prowokacja zasługuje na reakcję, a czasami najlepszym wyborem jest po prostu poczekać. Poczekać, aż czas ujawni prawdę, aż emocje opadną, aż czyny przemówią głośniej niż słowa. Seneka mawiał, mędrzec nigdy nie spieszy się z mówieniem. Obserwuje, rozmyśla i gdy trzeba, milczy. Milczenie może być obroną przed manipulacjami, tarczą przeciwko bezsensownym sporom i dowodem samokontroli w obliczu gniewu.
Ale przede wszystkim milczenie jest oznaką zaufania. Zaufania, że nie musisz nic nikomu udowadniać. Zaufania, że prawda zawsze znajdzie swoją drogę. Zaufania, że nie każda bitwa musi być wygrana słowami. Niektóre zwycięża się, pozostając spokojnym i pozwalając życiu toczyć się swoim biegiem. A teraz chcę zapytać, która z tych sytuacji najbardziej do ciebie przemawia? Czy zdarzyło ci się, że milczenie było twoją najlepszą odpowiedzią? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Jeśli ten materiał dał ci nową perspektywę, polub go i zasubskrybuj kanał po więcej refleksji. I pamiętaj, milczenie nigdy nie jest puste, zawsze jest pełne odpowiedzi.